Dzień dobry, witam z Czarnego Szlaku, którym kieruję się w stronę Śnieżki, a tym dzisiejszym wejściem rozpoczynam zdobywanie Korony Gór Polski. Tak to sobie wymyśliłem, że zacznę akurat w tym miejscu, bo jest to najbliżej mojego miejsca zamieszkania i byłem tu kilka razy. Ostatni raz zimą chodziłem właśnie tym szlakiem. Jest godzina 9, na razie jeszcze niewielki ruch, ale już jest dosyć ciepło i będę musiał chyba zdjąć tą bluzę, bo już zaczynam się gotować. Jest to mój ostatni dzień z krótkiego pobytu w Karkonoszach. Przyjechałem w niedzielę, dzisiaj jest czwartek, także jak zejdę ze Śnieżki, to wracam do domu. Taki krótki i szybki pobyt, 3 dni jazdy rowerem, trochę przewyższeń, ponad 200 km, 4000 w górę. Nogi trochę czują, bo człowiek z Płaskopolski nieprzyzwyczajony do takiego kręcenia, ale bardzo dobry trening zrobiony i dzisiaj na rozchodzenie wdrapię się na górę. Także zaczynam wędrówkę. Jeżeli macie ochotę, to oglądajcie. Wybrałem czarny szlak, bo jest najszybszy, bo nie mam za dużo czasu na zwiedzanie, nie mam za dużo czasu na podziwianie widoków, które już znam, więc chcę po prostu zacząć zdobywanie korony i myślę, że to zdopinguje mnie do zobaczenia i do odwiedzenia innych gór, innych regionów Polski, innych miejsc, w których nigdy nie byłem, a będzie to okazja, żeby tam być. Także zapraszam do oglądania. Pod słońce. To tak pod słońce nakręcić? Nie wiem, czy to tak da. Nie no, pod słońce to słabo będzie mi widać. Dzień dobry. Jeden normalny. Można kartą? Dziękuję serdecznie. Miłego dnia.
Czarny szlak rozpoczyna się takim podejściem. Natomiast fajna nawierzchnia, nie ma dużych kamieni, jest dosyć prosto. Bardzo dobrze się po tym idzie. No i idą sobie ludzie. Zdjąłem bluzę, bo już mi się gorąco zrobiło. Wjeżdżając do Karpacza, widziałem sporo biegaczy z małymi plecakami, z kijkami. No i dowiedziałem się dopiero dzisiaj, że odbywają się zawody 3 razy Śnieżka. I najprawdopodobniej biegacze będą lecieli tym szlakiem do góry, więc może być więcej atrakcji. Będzie okazja pokibicować, no i popatrzeć, jak to robią ludzie, którzy biegają w górach. Ja nigdy w górach nie biegałem. Zrobiłem tylko letni bieg Piastów, 50 km. No ale Polana Jakuszycka to nie Śnieżka. No i tam przewyższeń nie ma tyle co tu. Chociaż bardzo fajnie się biegało, nie powiem. Kiedyś jak już tak dobrze wrócę do biegania, to będę musiał spróbować przynajmniej raz Śnieżkę zrobić, ale to pewnie jeszcze trochę potrwa. Także idę dalej, nic tu ciekawego nie ma. Cały czas taka sama droga w górę, a chyba tak będzie do Białego Jaru, o ile dobrze pamiętam. Na razie niecały kilometr za mną, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Trochę drogi. I to jest znacznik trasy. Będą pewnie tędy biegacze lecieć. Tu jest, o, 3 razy Śnieżka. A droga zdaje się nie kończyć. I cały czas pod górę. I pod górę, i pod górę. Oczywiście ja się nie ścigam z nikim, natomiast dwie grupki wyprzedziłem. No ale ja nie mam czasu dzisiaj. Ja nie mam dzisiaj czasu, jakbym miał czas, to najpierw pojechałbym na start do Karpacza, zobaczył, jak śnieżkowcy startują, a później bym dopiero wszedł. No ale wejście na Śnieżkę to jakieś około 2,5 godziny, później zejście, tam też godzina pewnie, na zdjęcia, filmy, pieczątki do książeczki. Więc muszę gonić, gonić pod tą górę. Nie wiem, czy ten statyw jest taki jakiś krótki i muszę rękę trzymać dosyć wysoko. Muszę pomyśleć, żeby coś dłuższego mieć w zanadrzu, bo tak rękę trzymać do góry to trochę tak sobie to wygląda. Tu jeszcze wam pokażę, jak fajnie wygląda las z góry. No. Przyjechałem w niedzielę, rozpakowałem się. W poniedziałek rano szybko zakupy, przygotowałem rower, no i pojechałem. Wtorek i środa tak samo. Poniedziałek, wtorek coś tam pofilmowałem, natomiast wczoraj już nie. Trochę mi się nie chciało, no ale też było co robić. Prawie 1700 wzniosów. Wjechałem na Przełęcz Okraj, na Małą Łupę, no a później z powrotem do Kowar. Szalony zjazd między samochodami, a raczej samochody koło mnie. A jakoś tak nie jestem przyzwyczajony do szelek, żeby kamerę tam umieszczać. Znowu druga kamera stara na kierownicy. Jak wpadnie w dziurę, to coś ten uchwyt oryginalny GoPro słabo trzyma. No i wczoraj zrezygnowałem z filmowania, natomiast skupiłem się na jeździe, na ugniataniu. Siłę zrobiłem, no i myślę, że za jakiś czas będzie to widać w mojej jeździe. I przekroczyliśmy granicę 1000 metrów nad poziomem morza. No to idziemy.
Poziom drugi zaliczony. Trochę zmieniła się nawierzchnia. Proszę zobaczyć, kamienie. Nie lubię po czymś takim chodzić. Wolę coś takiego, co było wcześniej. No ale trudno. Jak trzeba, to trzeba. Zbliżam się do Białego Jaru. Widoki zaczynają się robić fajne. Już nie będzie tak osłonięte drzewami. Słońce zaczyna świecić. Będzie ciepło, ale ja taką pogodę bardzo lubię. Sorry, że nie patrzę w kamerę, ale nawierzchnia jest taka, że trzeba patrzeć pod nogi. A tu widzę ekipa wolontariuszy siedzi sobie. Zaraz się zapytam. Dzień dobry. Oni będą tędy wbiegać czy zbiegać?
Zbiegać. Wszystkie trzy pętle tędy będą zbiegać. My mamy tu jeden kierunek.
To jeszcze macie trochę czasu, nie?
Mamy, no tak gdzieś tak liczymy za godzinę już pierwszy.
Pierwsi będą, nie?
Pierwszy już tak tego.
No to dobrze, to dobrze, to może się załapię.
Łeno na pewno, no to cały dzień.
Nie, bo wjeżdżałem do Karpacza, patrzę, tylu biegaczy, mówię, coś się dzieje, nie? A to czwartek, przeważnie te biegi są wszystkie w weekendy.
Już od 2 albo 3 lat jest robiony w środku tygodnia.
Aha. Bo nigdy nie biegłem tutaj.
W środku tygodnia.
Kiedyś się wybiorę, ale jeszcze muszę.
No ciężki bieg, ciężki tu jest.
Chociaż raz, żebym tak zrobił. Jedno kółko. Ale to muszę potrenować. Biały Jar za mną, tam za dużo nie filmowałem, bo trochę ludzi było. Porozmawiałem z wolontariuszami dzisiejszego biegu, także będą tutaj zawodnicy trzech dystansów zbiegać. Może się na nich trafię. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I śmigam pod górę. Nie wiem, czy jakieś zdjęcie w ogóle zrobiłem. Chyba zrobiłem. Na jakim poziomie tutaj jestem. No nie zrobiłem, no popatrz. Ale ze mnie ciamajda, no może coś z GoPro wyciągnę. Tak to jest, jak się człowiek zagada. Chociaż tu już tyle razy byłem, więc nie trzeba. Dobra, idę dalej. Tutaj troszeczkę nawierzchnia równiejsza. Będzie się lepiej szło. Zaraz się widoki zaczną. W sumie to już jest 1266. Tu tak fajny widok. Tam akurat był widok na Gołębiewskiego. A tu pięknie, pięknie. Ten odcinek ma bardzo dużo plusów, bo nie jest taki stromy. Nawierzchnia jest bardzo dobra. No i widoki. Widoki są przepiękne. Zaczyna się już pod tym względem dziać, aż zrobię zdjęcie na Instagrama. Zapraszam na swojego Instagrama. Truchtowo. Ciekaw jestem, czy hotele z Gołębiewskiego też widać z kosmosu.
I dochodzę do stacji kolejki na kopę. Tu jest kopa i kolejka, którą można sobie wjechać. Najbardziej stromy odcinek. Tak o, pokażę, co tam jeździ. Tak sobie jeździ. I zobaczcie, jaki piękny widok. Tam już widać cel dzisiejszej podróży. Zimą to zupełnie inaczej wyglądało. Było pięknie, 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 pięknie. To był kolega, który sobie biegł. Myślałem, że już zbiega, ale bez numeru. Powiedział, że nie miał szczęścia w losowaniu, bo chętnych jest tyle, że losowane są numery. Zaczyna lekko powiewać. Może trzeba będzie bluzę założyć. Piąty przystanek Kopa. Nie wiem, czy któryś ominąłem, no ale zobaczymy. I tu zrobimy taki hollywoodzki najazd na Śnieżkę. A Kopa ma 1342 metry nad poziomem morza. Śnieżka prezentuje się tak. Ja to po prostu lubię to miejsce i lubię tu wchodzić. Już słychać doping, więc chyba załapię się na kibicowanie. No widać Dom Śląski pod Śnieżką. No i ktoś tam lata, ktoś tam lata. Pierwsi zawodnicy już na górze. Takie małe ludki, małe ludki. Ale mi się dzisiaj termin zgrał z zawodami. No lecą pierwsi zawodnicy. Hop, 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 hop. Dajesz, Jacek, dajesz! Hop, hop, hop! Brawo! Brawo, brawo, brawo! Hop, hop, hop! O! Jednak głupi to ma zawsze szczęście. Zobaczcie, jakie święto biegania w górach. Pięknie, pięknie. Brawo, brawo, brawo! Brawo! Brawo, brawo! Brawo, brawo! Brawo, brawo!
Boże.
Brawo, brawo!
Robi, nie?
Brawo, brawo! Brawo, brawo!
Co tu się dzisiaj dzieje? Ale impreza, ale wejście. Brawo, brawo, brawo! Brawo, brawo! Brawo, brawo! Brawo, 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 brawo! Brawo! Brawo, brawo, brawo! Są uśmiechy na twarzach, brawo, brawo!
Dajesz laska!
Czy tutaj wejść?
Halo, halo.
Dzień dobry.
Uno momento.
Uno momento. I filmo fragmento.
Filmo fragmento, tak.
Uno momento filmo fragmento.
Zapraszamy, zapraszamy.
Idę. Tędy chyba wchodziłem kiedyś.
Zapraszamy. Tak, tędy.
A, tu jest pancerna toaleta.
Przed siebie. Przed siebie prosto do baru.
<laughs> Do baru!
Od razu sprawa o bufet się otwiera.
<laughs> Tu można kasę rozmienić. Dzień dobry. A ja mam pytanie. Pieczątkę do Korony Gór to tutaj się znajdzie? Aha, tam u góry nie będzie. Tylko tutaj. Dobra, to jak wejdę, zejdę i zasłużę, to sobie podbiję. Śmigam na górę. O, takie piękne wyjście. A oni biegną i biegną. Brawo, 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 brawo! Brawo! Brawo, brawo! No chętnie bym został pokibicować, ale mój dzisiejszy cel przedstawia się tak. No i niestety, ale muszę tam iść. Pieczątka jest w Domu Śląskim. Brawo, brawo, brawo! Brawo, brawo!
Nie wiem, czy ta korona dzisiaj to będzie korona, czy po prostu kibicowanie. Brawo, brawo! Brawo! Dzięki. Brawo, brawo!
Brawo!
Tylko tędy.
Super wam idzie!
Brawo, brawo!
Dawaj, dawaj, zaraz się widzimy!
Brawo, brawo, brawo!
Brawo! Super!
Brawo, brawo, brawo!
Brawo! Super! Świetnie wam idzie, dawaj! Jest moc! Brawo!
Głośniej! Brawo, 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 brawo! Brawo, brawo!
Jeszcze, jeszcze, jeszcze!
Hop, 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 hop! Hop, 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 hop!
Dawaj, dawaj!
Hop, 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 hop!
Idzie! Do prawej, do prawej, brawo! Super!
Od nich, od nich!
Brawo!
Brawo, brawo! Hop, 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 hop!
Dawaj, dawaj!
Hop, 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 hop!
Super!
Brawo! Brawo, brawo!
Brawo! Super wam idzie! Brawo! Do prawej!
Brawo, brawo! Są uśmiechy na twarzach, to jest dobrze. Brawo, brawo, brawo!
Świetnie wam idzie! Brawo! Świetnie! Dawaj, dawaj, zaraz się widzimy!
Widzimy!
Brawo!
A wy wszyscy razem startowaliście w jednym czasie? A. Skąd był start? A, z Deptaku. No to powodzenia.
Albo nie wiem.
No lepiej nie.
Co tam się dzieje? A u góry? Jaka kolejka? Brawo, brawo, brawo! Brawo! Krótki film o fotoreporterze. O, jak ładnie tak. Blisko, coraz bliżej. Lepszego wejścia na Śnieżkę nie mogłem sobie wymyśleć. W takich okolicznościach przyrody. Gratulacje. Z tyloma świetnymi ludźmi. Brawo! Śnieżka zdobyta. Zrobię tutaj kółko. Za długo nie zagoszczę. Zrobię kilka zdjęć na potwierdzenie mojego wejścia. Tu jest kaplica. Tam jest czeska poczta, restauracja, kiosk. Tu widzę, że ładne siatki pozakładali. Ostatnio tych siatek nie było. Można było sobie tutaj wejść. Ale widoczki z siatki można pokręcić trochę. Takie ładne. Przejdę na chwilę za granicę do Czeskiej Republiki. O, zobaczcie. Bistro. Tam są ładne widoczki. Biegacze zbiegają. Nie wiem, czy tu można filmować, więc nie będę schodził. Ale niestety Polacy nie zarabiają, tylko Czesi zarabiają.
Tam na dole była kolejka i bar. No jaki fajny kręciołek. No, jest czas na zdjęcia. Czas na filmy. Ładnie. Ja filmuję. Będzie pani w telewizji. No już jest pani, będzie pani, jak zmontuję za jakiś tam czas.
Rzućmy śmiech.
Ile razy?
Raz.
Czyli tak.
Debiut.
Spróbujemy, ale się cieszymy, jak ukończymy to.
No to teraz góreczki tylko, nie?
Teraz tak, gdy najgorsze mam za sobą.
Ale lecicie w dół tym czarnym, tak? Tym stromym.
No tak jak trasa.
Aha.
My do końca nie wiemy, za wszystkimi.
Chociaż.
No, bo ten pierwszy ma najgorzej, musi się pilnować. Tak. Ludzi full, ale bardzo fajnie. Tam można sobie pochodzić u góry, zobaczyć widoczek. No, to jest fajna zabawa. Ludzie relacjonują, zdjęcia robią. Święto biegania. Dobra. Czas schodzić na dół. Nie ma co przedłużać wizyty. Jest doping, brawo dla dopingujących, brawo! Brawo, brawo, brawo! Brawo, brawo, brawo!
A ta droga dokąd prowadzi? Zaraz. Jelenka. Pomezni Budy, to nie. My idziemy. No, fajna wycieczka była. Jeszcze tylko zejście. Muszę pamiętać o pieczątce w Domu Śląskim, bo niestety po polskiej stronie nie ma pieczęci żadnej. Wbiłem sobie dwie na stronie czeskiej. Teraz duża taka pieczęć w Domu Śląskim i pierwszy szczyt do Korony Gór Polski będzie zaliczony. Fajny początek. No i fajnie, że trafiłem na zawody. Fajnie się to oglądało. Robimy to.
Zapraszam zamówienie numer 153. 152.
I pięknie, dziękuję. Pieczątka wbita. Żegnam się ze Śnieżką. Jeszcze raz widok. Brawo, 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 brawo! Hop, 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 brawo! Brawo, brawo, brawo! Hop, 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 brawo! Hop, hop, hop! Brawo, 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 brawo!
Brawo, już do mety teraz. Pięknie, pięknie.
Brawo, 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 brawo! Hop, hop, hop!
Turyści proszeni na jedną stronę. Brawo, brawo, brawo dla was. Brawo.
Brawo, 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 brawo!
Dziewczyny ze stali.
Brawo!
Brawo dziewczyny.
Hop, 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 hop!
I ten uśmiech. Skąd wy to bierzecie?
Brawo!
Z Poznania!
Brawo. A my z ściana.
Brawo!
Brawo, brawo, brawo dla ciebie.
Brawo, brawo, brawo!
O, sami twoi, brawo.
Brawo, brawo!
My tu zawsze obsługujemy tutaj ten bieg, nie? I taką grupę mamy z Kościana i tu przyjeżdżamy, nie? No, brawo dla pani, no pięknie.
Brawo, brawo!
Skąd ten uśmiech jeszcze to ja jednak...
Ze Szprotawy Lubuskiej!
No, to też blisko, bo my z Kościana.
Brawo!
O, proszę, tędy?
Tędy, tędy, już tam za górką widzi pani metę.
Tędy!
O, już, prawie.
Prawie.
No.
Przygoda ze Śnieżką zakończona. Wejście i zejście około 4 godzin. Także bardzo dobrze. Trochę pokibicowane. Pieczątki przybite. Także pierwsza góra z 28 zaliczona. I do następnej.